Siemanko, z tej strony Guciowaty i to jest piąty odcinek z serii Głowy Sławnych YouTuberów. Dzisiaj robimy głowę Bartka z Bartka, Kona i Coversa. No to więc zaczynajmy. Zaczniemy od Bartka z Bartka. Oj, źle. Czekajcie. Stawić. Tradycyjnie to zawsze na dół biorę. Jak będą jakieś szumy, to przepraszam od razu za nie. <clears throat> Tu biały być, tu biały. I teraz opaskę mu robimy. Albo nie, najpierw włosy. Włosy, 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 nie takie. Trochę ciemniejsze. Oj. No dobra, niech takie będą. I tutaj to. No, niech będzie tak. No i tak właśnie wygląda Bartek Bartek. Jakby ktoś nie wiedział. No to teraz przejdźmy do Kona. Kona bardzo prosto się robi. Ten odcinek pewnie będzie miał niecałe 5 minut. Tak szybko to zrobimy. Ale zobaczymy. To może tak będzie. Tak. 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 I tutaj czarny. Tutaj czarny. Tu biały. Tu biały. Choć nie wiem, czemu tak akurat wygląda, ale dobra. Nie czepiam się. Tak, tu biały, tu biały i... No, tak wygląda Kon. Ostatnio patrzyłem na goglach, na grafice i tak właśnie tam był namalowany, więc no tak też zrobiłem. No dobra, to teraz może przejdźmy do Coversa. Coversa też bardzo prosto robimy.
Dobra. Może żółty, tak, ciśnie. Może trochę, oj, może trochę mniejszy. Żółty. Żółty 3, niech będzie. 2, tak. Też. I tu biało zostanie i tu brązowe, tak jakby. Dodamy, no taki. No to dobrze jest. Oj. Czekajcie, jeszcze trochę zmienimy kolor włosów. No taki nie. Czekajcie, to ja zrobię po prostu żółty kolor, żeby nie było. No i tak właśnie wygląda Covers. No to cała ich linia, kurde, wszystkich tych youtuberów na razie, których zrobiłem. Troszeczkę ich jest. A to i tak mało jeszcze. Jeszcze będzie drugie tyle, nawet może nie drugie, nawet 3 razy więcej ich będzie niż tutaj teraz jest. Aha, no dobra. Przejdźmy do rzeczy. Teraz takie coś. W następnym odcinku będzie plminecraft.pl. Będzie też Bremu. Czekajcie, od razu sobie zapiszę, żebym nie zapomniał. Bo ja tu mam czasami taką sklerozę. Gdzie kurde mam ten długopis? Kurczę, gdzie on jest? A tutaj jest. Dobra. Czekajcie, już biorę. PL Minecraft, PL Bremu i kogo to możemy dać? Czekajcie. Pomyślę. Kurczę. Mandzio był. Rezi był. O, już wiem. I będzie tak o, PL Minecraft PL, Bremu i Master Czułek. Czułek. Dobra. No i co, w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli filmik się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić łapką w górę, jak się spodobał, a jak się nie spodobał, to łapką w dół. No, nie zapomnijcie też zasubskrybować mnie, mnie to zachęca do dalszej pracy. No to co, ja będę się z wami żegnał. Na razie, cześć!